Cześć, witajcie w Domu Dobrej Książki. Na pewno dziwi Was, albo i nie, mój dzisiejszy gotycki styl. Jest to związane z e, obchodzonym dzisiaj, czy w momencie, kiedy kręcę ten filmik, e, Dniem Wszystkich Świętych, potocznie nazwanym Dniem Zmarłych, Świętem Zmarłych, e, wczorajszym Halloween, także postanowiłam ten odcinek zadedykować tej tematyce i odpowiednio dla naszego kręgu kulturowego, gdzie czarny jest kolorem y, oznaczającym żałobę, śmierć, a tak właśnie się ubrać. Także y, tyle na temat mojego, y, mojej gotyckiej stylówy i przechodzimy do książek. Książką wiodącą dzisiejszego filmiku będzie książka pani Małgorzaty Węglarz i pani Agnes Tołoczmańskiej Mamy trupa i co dalej? Od umierania do pochowania. Nie wiem, czy książka się nie błyszczy za bardzo, czy widać. Jeszcze ją pokażę Wam, bo jest yy, oprócz tego, że zawiera bardzo ciekawą tematykę i treść w środku, o której Wam zaraz powiem, to jest przepięknie wydana. Tutaj na skrzydełkach mamy zdjęcia obu autorek, które są bardzo aktywne w mediach społecznościowych. Możecie te panie znaleźć między innymi na Instagramie i w innych mediach, gdzie prowadzą swoje, nie wiem, blogi, vlogi, e, o, dostarczające informacji e, na, o temacie, o którym dzisiaj będę mówiła. E, także to tyle. Z drugiej strony też mamy skrzydełko, no, e, barwione brzegi, proszę bardzo, do tego ilustracje w takiej stylistyce czarno-białej, że, proszę bardzo. Także nawet książka o śmierci może być estetycznie i ładnie wydana, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że pierwszy raz spotkałam się z książką o śmierci, którą ja y, poniekąd z lekka tanatofobiczka, już tłumaczę. Tanatofobia to jest z greckiego strach przed śmiercią, lęk przed śmiercią.
e, którą mogę zarekomendować i którą przeczytałam, którą przeczytałam w dwa wieczory. Uwaga, przed snem, po czym smacznie spałam. Ponieważ jest to książka napisana przez profesjonalistki. A wiadomo, że wiedza daje spokój. Pani Małgorzata Węglarz jest pisarką, która pisze książki i artykuły poświęcone właśnie tematyce funeralnej, to się chyba nazywa, czy tematyce śmierci. Brała ona udział również w roku dwa tysiące dwudziestym drugim na konferencji TEDx w Warsaw Woman z prelekcją Śmierć, instrukcja, czy Women, przepraszam, Warsaw Women, z prelekcją Śmierć, instrukcja dla żywych. Na co dzień zajmuje się również copywritingiem funeralnym i pani, pani Agnes Tołoczmańska, która była y, tanatokosmetolożką, czyli dla osób niezorientowanych jest to osoba, która wykonuje makijaż pośmiertny i dzisiaj za pośrednictwem mediów społecznościowych propaguje wiedzę dotyczącą tej tematyki. Tak więc mamy dwie ekspertki, które zjednoczyły się w celu napisania książki. Książka ta dzieli się na kilka takich może podrozdziałów. Ona ma rozdziały, ale ja bym sama je podzieliła, żeby Wam przybliżyć bez spoilerowania, chociaż z drugiej strony co można spoilerować w tematyce śmierci, już samo zdanie, pierwsze zdanie pań jest zabawne. E, wszyscy umrzemy. I tutaj nie możemy się nie zgodzić, bo to jest jedyna rzecz na tym świecie, która jest pewna. E, więc e, po pierwsze panie opisują, obalają mity, opisują prawdziwe procesy. Ja już może odłożę tą książkę, zobaczyliście, tak, z przodu, z tyłu, z boku, jest bardzo ładna. E, prawdziwe procesy biologiczne, jakie zachodzą u zmarłych osób. Tak więc wszystko to, czego się obawiamy, zostaje nam wytłumaczone, ale w sposób naukowy i poparty wiedzą, ponieważ panie przeprowadziły, bardzo dobrze przygotowały się merytorycznie do napisania tej książki. Jest tu naprawdę bibliografia na dwie strony, czyli oparta na kilkudziesięciu pozycjach. Książka zawiera rozmowy z profesja-, profesjonalistami z branży funeralnej, jeżeli dobrze tą branżę nazywam.
Także panie od razu jakby udały się do profesjonalistów. Także tu wszystko, co przeczytacie w tej książce, będzie oparte na nauce, na doświadczeniu, na ludziach, którzy pracują w tej branży. Tu nic nie będzie legendą miejską, nic nie będzie plotką. To jest największy plus tej a, książki, ponieważ o ile jeszcze tego nie powiedziałam, to powtórzę to, albo y, powiem, że wiedza daje spokój i e, są opisane właśnie te funkcje biologiczne, y, czyli jest odpowiedź na pytanie, czy zmarły może się poruszyć, czy zmarła osoba może wydawać jakieś dźwięki, czyli to, co gdzieś tam krąży po internecie, pytania, które są zadawane e, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj znajdziecie fachową odpowiedź na te wszystkie pytania. E, Drugą bardzo ważną rzeczą, o jakiej ja na przykład osobiście czytałam po raz pierwszy i faktycznie tu panie uzasadniają, że warto o tym wiedzieć wcześniej, to są wszelkie procedury prawne, bo jeżeli śmierć dotyka nagle, a obojętnie czy zmarły chorował długo, czy zmarł nagle w wyniku na przykład wypadku, jest to zawsze szok. I nie zawsze ma się głowę do tego, żeby pamiętać co i jak, gdzie się udać, po jakie dokumenty i tak dalej, i tak dalej, więc panie to wszystko tłumaczą, powołują się na istniejące przepisy prawne, na nowelizacje, jakie zostały już wprowadzone i są na etapie wprowadzania, także to jest bardzo istotne. Potem przechodzą do roli sanepidu, także pełen profesjonalizm po przeczytaniu takiej książki, jeżeli y, zdarzy się no, takie nieszczęście, które prędzej czy później, oby później kiedyś komuś się zdarzy, taka osoba po przeczytaniu takiej pozycji będzie wiedziała, co robić. Następnie panie opisują rynek branży pogrzebowej, y, który jest bardzo duży. I mówią, tłumaczą, jakie prawa nam przysługują, może nie, nie jako klientom, tylko żałobnikom, prawda, czy członkom rodziny. I przestrzegają nas, bo nawet w tej branży są osoby, jak w każdej innej, uczciwe i trochę mniej uczciwe, chcące na nas zarobić lub bardziej empatyczne. I panie bardzo wyraźnie piszą, na co zwrócić uwagę, lub nawet, żeby wcześniej wyznaczyć w rodzinie taką osobę, która jest osobą najtwardszą psychicznie i która będzie właśnie pilnowała tego, żebyśmy otrzymali taki serwis, taką usługę, jaka jest odpowiednia, a nie jaką się nam wciśnie, przepraszam za słowo, tylko dlatego, że jesteśmy zrozpaczeni. Kolejną rzeczą to jest testament i to, że tak naprawdę testament można napisać w każdym momencie życia, nawet wtedy, kiedy jesteśmy młodzi i zdrowi. Po takie, panie nie omijają też takich akcentów humorystycznych i to jest bardzo ważne, bo to pomaga nam oswoić lęk, oswoić strach przed śmiercią. Na przykład panie opowiadają, ja to nawet nazwę, dlaczego nie, anegdotami, co kto sobie życzy, żeby mu włożono do grobu, co też daje nam do myślenia. Ja na przykład rozmawiałam o tym z mężem, mąż sobie zażyczył scyzoryk i latarkę. Ja uważam, że to jest bardzo racjonalne pojęcie, podejście. Zresztą to nie jest istotne, bo o, o, o tym może jeszcze potem napomknę, ale że należy, i nie jest to żadna makabra, pomyśleć o pewnych rzeczach z niejakim wyprzedzeniem, zwłaszcza jeżeli ma się jakieś specjalne życzenia związane z tym, bo kiedy człowiek żyje, tak to tłumaczą autorki, ma pewien styl, pewną filozofię życia, wyznanie, styl nawet w ubiorze, w makijażu, to dlaczego tego nie przenieść na swoją ostatnią drogę? I to jest wszystko tak wytłumaczone logicznie, że trudno z tego żartować, czy uważać, że to jest niepoważne, bo jak najbardziej dlaczego nie? Kolejną rzeczą, która się znajduje w tej książce, są pochówki zwierząt. To już może nie będę się rozwodziła, bo to jest dzisiaj Dzień Zmarłych Ludzi, ale jest tam również, są tam rzeczy, o których ja nie wiedziałam, jakie istnieją cmentarze dla zwierząt, jakie zwierzęta są chowane. I tutaj również przeplecione są informacje mm, takie bardzo związane z prawem, jakie są regulacje sanepidu i tak dalej co do grzebania yy, czy chowania zwierząt poprzez yy, jakieś yy, anegdoty. A cała ta książka zwieńczona jest pewną taką refleksją, jakie powinno być właściwe podejście do śmierci, żeby ją oswoić, żeby się jej nie bać. No bo trudno całe życie żyć w strachu przed czymś, co jest nieuchronne. Za książkę chciałam bardzo podziękować wydawcy tejże pozycji, czyli wydawnictwu R M. I tu szczególnie dzisiaj chciałam podziękować R M, dlatego że książkę wysłało mi Jednego dnia poprosiłam, że chciałabym opowiedzieć o tej właśnie książce. Następnego była w paczkomacie, także bardzo dziękuję pani, z którą e, e, miałam kontakt, za ekspresowe zadziałanie. Książkę czyta się szybko, ja ją przeczytam w dwa wieczory przed snem, bez lęku. Także jeszcze raz rekomenduję, żeby obalić wszelkie krążące legendy typu trupi jad, poruszanie się zmarłego, tak czy nie. Po przeczytaniu tej książki będziecie spokojni i będziecie posiadali wiedzę właściwą. I to by było tyle na y, temat Mamy trupa i co dalej. Y, I teraz szybciutko, już tylko gwoli przypomnienia, bo o tej książce mówiłam już dwukrotnie. Rok temu, to był pierwszy raz, mniej więcej rok temu i jakieś dwa tygodnie temu, kiedy mówiłam o książkach, które miały wpływ lub zmieniły moje życie. To jest Życie Violette Valerie Perrin, wydawnictwa Albatros. To jest książka francuskiej pisarki przetłumaczona przez pana Wojciecha Gilewskiego i ona mówi o konsjerżce cmentarza, czyli kobiecie, która ym, mieszka na cmentarzu w takim domku i jakby jest taką menedżerką, nie wiem jak to nazwać, zajmuje się cmentarzem, żeby był bezpieczny, dogląda go, czy nie, do, nie są dokonywane jakieś akty wandalizmu, podaje też właściwą kwaterę osobie poszukującej danej osoby zmarłej i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest wszystko przeplecione opowieścią o życiu tej kobiety, która była, która doświadczyła ogromnego nieszczęścia i która dopiero na cmentarzu odzyskała spokój ducha. Ale o tym już mówiłam, więc to bardzo krótka wzmianka. Drugą książką, o której jeszcze nie mówiłam, przeznaczoną bardziej dla nastolatków, nastolatek lub młodych osób, będzie książka Cherie Dimaline, jeśli dobrze czytam, Pieśni żałobne dla umierających dziewcząt. To jest wydawnictwo Rebis, również piękne, barwione brzegi. I tłumaczyła książkę Katarzyna Karłowska. Książka opisuje, podobnie jak w życiu Violette, osoby mieszkające na cmentarzu. Tym razem jest to nastolatka wraz z ojcem, który zajmuje się kremacją zmarłych. Dziewczyna ta oprócz zwykłych problemów nastolatek, no i tego, że w klasie jest troszkę taką outsiderką z powodu tego, że mieszka na cmentarzu i jest troszkę inna, Spotyka również w pewnym momencie na swojej drodze faktycznego ducha. Co będzie dalej? Jeżeli jesteście zainteresowani, przeczytajcie, ale jeszcze raz podkreślam, jest to książka yy, raczej zadedykowana dla młodzieży, aczkolwiek jeżeli ktoś ma ochotę, dlaczego nie? Jest napisana fajnym językiem, tylko ona się powoli rozkręca. Tutaj daję Wam taką uwagę, że przez pierwsze kilkadziesiąt stron ta akcja rozwija się bardzo powoli i dopiero później nabiera dynamiki. I ostatnią książeczką, którą specjalnie chciałam zwieńczyć ten filmik, jest również książeczka. Książeczka, mam tendencję do powtarzania książeczka, muszę się tego oduczyć, ale to jest książeczka bezmalutka ojca profesora Józefa Bocheńskiego, Podręcznik mądrości tego świata. Ja już Wam o tej pozycji opowiadałam w filmiku mówiącym o książkach, o literaturze, która miała wpływ, wpływ lub zmieniła moje życie i że od czasu do czasu otwieram ją na jakiejś stronie i czytam. Przypominam, że napisana została przez mnicha, który przed śmiercią postanowił zweryfikować nieco, a, albo być może ujawnić swoje prawdziwe poglądy i okazało się, że bardziej niż do katolicyzmu, przynajmniej w moim odbiorze, jest przywiązany do na przykład filozofii antycznej, jak e, Arystoteles e, czy Platon mm, i, i tak dalej. I co on pisze w e, punkcie siedem jedenaście? Nie bój się śmierci. Dawni mędrcy uzasadniali to trudne do wykonania przykazanie, przypominając oczywistą prawdę, że jak długo jesteśmy, nie ma śmierci, a kiedy śmierć jest, nie ma nas. Jakie to mądre, prawda? Czyli tak naprawdę ze śmiercią się nigdy bezpośrednio nie stykamy. Nie stykamy. Instynktowny strach przed śmiercią spotęgowany jest w motłochu. No, ojciec profesor tak nazywa ogólnie tych wszystkich ludzi, którzy z lubością sieją plotki, przez obrazy przedstawiające śmierć jako okropną istotę, przez obrządki pogrzebowe i temu podobne. Człowiek mądry jest wyniesiony ponad wszystkie takie gusła. Ciało swoje zapisuje Instytutowi Anatomicznemu i stosuje zasadę Spinozy. Jego mądrość jest medytacją życia, nie śmierci.
I tym optymistycznym chyba akcentem, czyli cytatem ze Spinozy i ojca profesora Bocheńskiego, zakończyłabym ten filmik. Mam nadzieję, że mimo swojej nieoryginalności, niebycia typowym, podobał Wam się. Jeżeli tak, dajcie temu, temu wyraz w polubieniach, zwłaszcza w sekcji komentarzy. Byłabym bardzo szczęśliwa, gdybyście się podzielili Waszym stosunkiem do kwestii e, no, śmierci, umierania, może święta zmarłych, może zechcecie coś napisać, co sądzicie o Halloween, co sądzicie o książkach, jakie wymieniłam, może którąś z nich czytaliście i chcecie się podzielić swoją opinią. Będę wdzięczna za wszelkiego rodzaju komentarze, sugestie. No i jeszcze, jeżeli nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to będzie mi miło, jeżeli tym razem to zrobicie. Do zobaczenia, cześć!